Jak to mówią, wszystko dobre, co się dobrze kończy. I tak po blisko 2 latach opóźnienia, nadpłaconych milionach, wykonawcach schodzących z placu budowy i innych komplikacjach, wszystko wskazuje na to, że już za 3 tygodnie mieszkańcy udadzą się na pierwszą kąpiel w odnowionym kąpielisku Arkonka. Co by nie mówić, efekt końcowy robi wrażenie. Szczecin może pochwalić się nareszcie obiektem na wysokim poziomie.
Uzyskałam informację, że 27 czerwca ma być otwarcie tego kąpieliska, czyli na sezon. Cieszymy się bardzo, dlatego że już kilka razy przesuwano termin, zmieniano wykonawcę, zwiększyły się znacznie koszty tej inwestycji. Nie wiem, kto będzie za to odpowiadał, ale no, w sumie to dobrze, że chociaż w tym roku uda się, mam nadzieję, otworzyć to kąpielisko dla mieszkańców Szczecina i turystów.
Radni z jednej z komisji Rady Miasta bardzo komplementowali to, jak Arkonka wygląda teraz. Nowy wykonawca, firma Calbud, stanęła na wysokości zadania i po wielu perturbacjach z innymi wykonawcami świetnie poradziła sobie z pracami wykończeniowymi.
Firma, która to wykonuje, jest firmą solidną. Widać postęp robót, to nie jest to, co przyjeżdżaliśmy w poprzednim roku, kiedy był zastój całkowity. Dzisiaj należy mieć nadzieję, że ten termin zostanie dotrzymany i piękny obiekt będzie możliwy, aby z niego skorzystać, żeby mieszkańcy, szczególnie dzieci, korzystały z tego obiektu, bo jest naprawdę bardzo ładnie położony.
Nowa Arkonka będzie obiektem bardzo nowoczesnym zarówno pod względem architektonicznym, jak i technicznym. Na całość składa się kilka basenów, w tym sportowy i brodzik, kilka zjeżdżalni, ale i inne atrakcje takie jak skatepark, plac zabaw czy przestrzeń gastronomiczna. Zimą basen będzie służyć jako lodowisko, a z uwagi na położenie możemy śmiało powiedzieć, że już dziś wiadomo, że wielu mieszkańców spędzi tu wakacje.
Ja jestem zachwycony, bo jak ostatnio byliśmy, jak przyjechaliśmy, to nie było żadnego samochodu, a dzisiaj pełno samochodów, nie wiedziałem, co to jest, a to się okazuje, że to pracownicy, jest ich tyle, że samochody przed Arkonką, cały postój jest zapełniony i rzeczywiście na placu, co się potwierdziło, pełno ludzi, pełen ruch.
Choć radni raczej zgodnie chwalili przebieg prac, niektórzy nie zapominają, że kąpielisko powinno cieszyć mieszkańców już w ubiegłym sezonie.
Jest bardzo drogo. Szukam tych 30 paru milionów w tej inwestycji i trudno się doszukać aż takiej kwoty. Pytanie, dlaczego tak drogo? Pytanie, dlaczego tyle usterek, dlaczego tyle poprawiania, bo jeszcze jest bardzo wiele rzeczy do zrobienia. Teren, otoczenie jest w ogóle piękne, więc otoczenie jest piękne, więc wydaje mi się, że każda inwestycja w takim miejscu powinna wyglądać bardzo dobrze.
Otwarcie kąpieliska to dla mieszkańców bardzo ważna inwestycja. Nie da się bowiem ukryć, że w Szczecinie bardzo brakuje wakacyjnych przestrzeni rekreacyjnych. Teraz radni myślą także o tym, jak skorelować komunikację na linii Arkonka inne miejsca w Szczecinie, na przykład budowana właśnie hala widowiskowo-sportowa.
Naturalnie ścieżki rowerowe, zieleń uporządkowana, wszystko to wygląda bardzo ładnie i jak kąpielisko będzie wykończone, to mam nadzieję, że będzie dodatkową atrakcją, bo Część takiego terenu sportowo-rozrywkowego będzie również przy hali widowiskowo-sportowej i już wcześniej postulowałam, żeby połączyć osiedle Zawadzkiego właśnie tutaj z tym kąpieliskiem ścieżką rowerową i dla spacerowiczów, żeby matki mogły spacerować z dziećmi, z wózkami.
Arkonka zostanie otwarta pod koniec czerwca. Według nieoficjalnych informacji wiadomo, że dzieci poniżej 6 roku życia na obiekt wejdą za darmo, studenci i uczniowie zapłacą 6 zł, a dorośli 12 zł.